ósmego grudnia czas otworzyć kolejną paczkę z książką, którą Wam polecam. Tegoroczna premiera, czyli Colette Valerie Perrin. Wyobraźcie sobie, że dostajecie telefon od policji z informacją, że wasza ciotka z Burgundii umarła. Co tu wiele mówić, smutna informacja, tylko jest jeden szkopuł. Wy już tę ciotkę kilka lat temu pochowaliście. Dziwna historia. Jeszcze dziwniejsze są losy Colette, tytułowej bohaterki właśnie powieści Valerie Perrin. Tworzą one skomplikowaną, wielowarstwową i wielobarwną powieść, która przeprowadzi Was przez całe dekady niesamowitego życia. Pokaże, że taką prawdziwą rodzinę można sobie wybrać, nie trzeba się w niej urodzić. Zaniepokoi wątkami kryminalnymi, sensacyjnymi i udowodni, że nieraz te najbardziej niepozorne osoby kryją w sobie największe tajemnice. Sięgnijcie po tę książkę, polecam ją Wam serdecznie. Przesłuchajcie kasety magnetofonowe, które Colette zostawiła swojej siostrzenicy. Poznajcie jej nietuzinkowe życie, przeanalizujcie pokoleniowe traumy i rodzinne zadry, a wreszcie odkryjcie, kto spoczywa w grobie Colette. Jeśli lubicie książki, które binge'uje się jak dobry serial na Netflixie, to przeczytajcie Colette i macie mi w tej chwili w komentarzach napisać, obiecać, że to zrobicie.